Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, przedwczoraj Wielki Bu trafił do Polski, czyli kolega Karola Nawrockiego, człowiek, który ma na pewno dużo do powiedzenia o przeszłości Karola Nawrockiego między innymi w tych środowiskach kibicowskich i po prostu wśród tych sutenerów z Trójmiasta. Wiecie Państwo, wysłuchałem takiego wywiadu z Wąsikiem, z Maciejem Wąsikiem, pana Kłeczka i na takiej sali szermierczej. I wiecie Państwo, tam niezwykle ciekawe rzeczy mówił Wąsik. Bo Wąsik mówił o tym, że no po pierwsze zaatakował pana redaktora Harłukowicza. Powiedział, że pan Harłukowicz otrzymuje od ludzi z CBA jakieś olbrzymie ilości materiałów, tam, że mu tam rzucają te materiały. Tutaj był tym oburzony, ale mówił bardzo ciekawe rzeczy, bo powiedział tak, że nie należy oczywiście karać tych ludzi, którzy pracują w kontrwywiadzie ABW. Dokładnie o tym powiedział, bo tam między innymi pracuje jego kuzyn, mówił, nazywany Pulpet 2. I on zajmuje się między innymi mną i Jankiem Pińskim. Mówimy też o innych ludziach, którzy tam są z tych rodzin, powiązanych z rodzin ludzi związanych z Prawem i Sprawiedliwością, czy z byłymi służbami, znaczy ze służbami PiS. I wiecie Państwo, tutaj Wąsik powiedział tak. Wąsik mówi, że on absolutnie nie karałby tych funkcjonariuszy, no, którzy tam ciężko pracują, służą, bo to jest służba, nie praca, bo ci funkcjonariusze między innymi sprawdzali Karola Nawrockiego wtedy, kiedy on miał zostać szefem IPN-u i w związku z tym konieczne było, żeby dostał ten certyfikat bezpieczeństwa już o tym dużo wyższym gryfie tajności. Chodziło o ściśle tajne. No i tam Kosmik NATO, te wszystkie inne później też. I wiecie Państwo, Powiedział tak, że ci funkcjonariusze absolutnie nie stwierdzili żadnych przeciwwskazań do tego, żeby Nawrocki otrzymał ten certyfikat. To jest nieprawdą, bo my żeśmy udowodnili i pokazaliśmy, że tam były różnego rodzaju obiekcje, no bo obiekcje chociażby z załatwieniem sprawy pana Jerzego Rzet, tego człowieka, od którego wzięto tą kawalerkę, czy toczy się sprawa w sprawie wyłudzenia tej kawalerki od pana w prokuraturze w Gdańsku, pana Jerzego Rzet. Ale Wąsik w tym samym wywiadzie, no bo Wąsik nie jest taką najostrzejszą kredką w piórniku, on tylko wyspecjalizował się w podsłuchiwaniu i on w tym wywiadzie mówi, że ci funkcjonariusze oczywiście przekazali też informacje Harłukowiczowi, między innymi innym ludziom, o Nawrockim. No wiecie Państwo, z jednej strony tam nie było jakichś powodów do tego, żeby nie dać mu certyfikatu bezpieczeństwa, tylko ściśle tajne, a z drugiej strony denerwował się, że przekazali informacje <laughs> z opracowania. No skoro nie było nic do przekazania, no to nie ma się czego martwić. I dlatego ja wracam do sprawy Wielkiego Bu. No bo pan Patryk M. no ma dużo do powiedzenia na temat Karola Nawrockiego. Wie, że Karol Nawrocki, już oni wiedzą, że Karol Nawrocki wcześniej no, współpracował z CBŚP, później z ABW i on się w ten sposób broni przed tym, że funkcjonował w tych środowiskach. No ale tam jest mnóstwo ludzi, mnóstwo pań, które pan Nawrocki, jak pracował jako ochroniarz w hotelu Grand w Sopocie, w hotelu w Sopocie, no, pomagał dostarczać do klientów. No, to jest duży problem, bo tych ludzi jest dużo. Są te panie, tak jak Janek mówi, te panie są w wieku teraz od 30 kilku lat do 50. Jeżeli te panie dojdą do wniosku, że będą mówić, no to będzie olbrzymi problem. No tutaj jeszcze jest Wielki Bu, no który, wiecie, powiem wam, tak szanowni państwo, o takich podstawowych sprawach, dlaczego Wielki Bu nie chce być w Polsce. On jest przyzwyczajony do więzień, bo był w więzieniach i on sobie w więzieniach poradzi. Wielki, silny chłop i w więzieniach liczy się siła i pieniądze w tej chwili. Tak.
I trafił do więzienia, do aresztu w Szczecinie. I zobaczcie Państwo, co o tym areszcie piszą. Do tego aresztu trafił Wielki Bu. Wcześniej spędził 3 miesiące tu Budda. Onet. Wielki Bu jest już w Polsce. Patryk M. trafił do aresztu w Szczecinie, placówki, w której był też youtuber Budda. Warunki są dobre, ale prymitywne. Tak ten zakład opisywał przed laty w rozmowie z Głosem Szczecińskim jego ówcześny rzecznik major Jacek Szumski. Wielki Bu ma odpowiadać za udział w organizowanej grupie przestępczej i handlem, zajmujący się handlem i przemytem narkotyków. I tutaj opisują, jakie są te warunki. Więzienie to nie sanatorium, areszt śledczy w Szczecinie, gdzie była Wielki Bu, jest jedną z najważniejszych placówek penitencjarnych w regionie. Obiekt przy ulicy Kaszubskiej może pomieścić 612 osadzonych, z czego 112 miejsc przeznaczono na potrzeby szpitala więziennego. Pełni funkcję aresztu tymczasowego, ale trafiają tu także skazani wymagający specjalistycznego leczenia i całodobowej opieki medycznej. Placówka jest dostosowana do osób z niepełnosprawnościami, w tym poruszających się na wózkach inwalidzkich. Trafiają tam też osoby zakwalifikowane do programu substytucji metadonowej. No to jest duży kłopot. I wiecie Państwo, ja pamiętam, że taki przystosowany oddział również był w areszcie na Fordonie, w którym przebywałem. I Wielki Bu zupełnie inaczej funkcjonował w areszcie śledczym w Niemczech i zupełnie inaczej będzie funkcjonował w areszcie śledczym w Polsce. Chociażby jeżeli chodzi o możliwość kontaktów z najbliższymi czy z przyjaciółmi. Jak pamiętacie Państwo, pan Patryk miał w niemieckim areszcie możliwość udzielenia wywiadu, miał możliwość rozmów telefonicznych, bo naprawdę ja słuchałem mnóstwo ludzi, którzy przyjeżdżali z różnych aresztów w Europie i polskie areszty są traktowane jak naprawdę największa kara, największe zesłanie. Wiecie, od braku ciepłej wody, Przez te warunki w celach, przez ten sprzęt, który tam jest, no tam są, szanowni państwo, jakieś koce, które mają ze 30 czy więcej lat. To są takie koce, ja boję się, że przez te koce mi też płuca siadły, bo po prostu z nich się wszystko sypie. No wiecie państwo, no nie możecie mieć pościeli normalnej, tylko macie dwa prześcieradła, którymi jedno kładziecie, a drugim się nakrywa kocem i prześcieradłem się nakrywacie, czyli trzymacie w ręku prześcieradło i koc, jakieś rozjeżdżające się materace. Całe to wyposażenie tych cel jest fatalne. Nie wiem, jak jest w Szczecinie, bo tam nie byłem, ale skoro piszą o tym, że one są tak złe, to zrozumcie, no nagle człowiek przyjeżdża, który był wcześniej przyzwyczajony do wygodnego życia, siedział sobie w Dubaju, jeździł po całej Europie, no w Niemczech trafił do aresztu, w każdym areszcie jest ciężko, ale ten areszt to naprawdę w porównaniu z naszymi to jest coś zupełnie inaczej. Ja wiem, jaka była różnica, jak trafiłem z aresztu z Bytomia, to też nie jest lekkim aresztem, ale zupełnie inaczej, do aresztu na Wałach Jagiellońskich w Bydgoszczy. Wiecie, no to naprawdę tam zdobyczą był gwóźdź, na którym można było powiesić ubranie. Zupełnie inaczej. Wyłączany prąd o godzinie 22 i ewentualnie, jak się poprosiło, to chwilkę można było zobaczyć coś dalej w telewizji, o ile telewizor był w celi. Wiecie, no, chłopaki grali w karty, otwierając drzwi od toalety, no, w której było światło, musiało być zawsze. W toalecie było światło, no nie było <laughs> światła już w celi. We wszystkich innych aresztach nie było problemu z wyłączaniem prądu, no bo ci ludzie, no to nie są małe dzieci. Jeżeli chcą coś robić, nie wiem, oglądać, słuchać, czymś się zająć, no to nie można im wyłączać światła. <laughs> No i tak się dzieje w polskich aresztach. Także to są prozaiczne rzeczy, szanowni państwo, naprawdę, które decydują o tym, że ludzie tutaj chcą jak najszybciej wyjść i to się staje problemem dla Karola Nawrockiego. No bo czy on ma życie marnować w warunkach, w których, no nie wiem, być może się rozchoruje tak jak ja. Pomyślcie, gdzie trzeba pisać do dyrektora, żeby można było się umyć 3 razy w tygodniu, a nie 2 w ciepłej wodzie, żeby iść pod prysznic. No bo jeżeli nie jest chory, jakby był na szpitalce, to tam ma wodę ciepłą cały czas. A w celi W umywalce, na tym sprzęcie takim naprawdę fatalnym ma 2 razy dziennie. Jest kilka osób, trzeba coś uprać, trzeba umyć się. No, wiecie, nie wszędzie jest tak ta woda o takim samym ciśnieniu, tam jest ciężko, naprawdę ciężko. I wiecie, no jak przywieziono mnie na Białołękę, wcześniej byłem w Bytomiu w areszcie, później byłem na Wałach Jagiellońskich i przywieziłem na Białołękę. I tam pierwszy raz od długiego czasu, od pół roku praktycznie, miałem perspektywę patrzenia przez okno na płot ten daleko i ten las, który tam, ten lasek, który jest widoczny z okna. To stałem, patrzyłem jak w telewizor, no bo nie miałem dawniej takiej perspektywy patrzenia, bo macie spacerniaki, macie korytarze, gdzie tam jest kilkanaście metrów może i nagle widziałem długą perspektywę. Także chociażby to on tam miał okno, miał wszystko, inaczej funkcjonował. Rzecz niezwykle prosta. To może skłonić Wielkiego Bu, żeby już nie chcieć tam być i żeby mówić, jak to było z Karolem Nawrockim. Najprostsza rzecz. Wiesz, lata będą leciały, a on będzie w warunkach takich naprawdę niezwykle trudnych. Tego czasu nikt nie zwróci. Ja nie wiem, czy on jest winny, czy nie jest winny. No ja, wiecie, miałem przynajmniej tę satysfakcję, że ja naprawdę przy normalnie funkcjonującym wymiarze sprawiedliwości to nie ma mojej sprawy. No, tym bardziej, tak jak Państwu to opisywałem, ale to już musiałobyś pójść z CBA ze mną na ławę oskarżonych, no bo ja wszystko robiłem i funkcjonowałem tam w ramach operacji specjalnych, ale to zostawmy to. Ja mówię o Wielkim Bu. Dlatego obawia się Nawrocki. Nawrocki patrzy na to, co zrobi Wielki Bu. Po prostu. Przepraszam, że tak trochę się zacinam. Dzisiaj mam taki zdrowotnie dosyć trudny dzień. Ja się długo uruchamiam po prostu. Ale już wieczorem sądzę, że będzie lepiej. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.